Cześć, tutaj znowu ja, The Foxie Lps. Po krótkiej przerwie zaraz się dojdzie dlaczego, a to są moje newsy na kanale. Dostałam ostatnio dwa pet shopy. Jeden to jest taki chodzący. Chodzi tak fajnie, rusza tyłeczkiem. To jest kotek. Imienia nie ma. <laughs> Może mu jakieś wymyślę. Ups, spadł mi. Tak. Taki petek. Oczywiście znaczek oryginalności LPS. Tak. To jest pierwszy. Ech. No teraz trochę znaleźć, jakby to wam pokazać. To. Drugi to jest o taki piesek. Mam w sumie już jednego takiego. Miał szczoteczkę i tak mu się oczka mu się zamykają. I włosy się tak. A także jak ruszam tym oto ogonek. I one, jakby powiedzieć, ten filmik jest też wytłumaczeniem, dlaczego tak długo nie było filmików na moim kanale. I dzisiaj wam powiem. Ponieważ byłam w szpitalu. Tak, leżałam w szpitalu. Może parę tygodni, nie wiem. Nie ogarniałam czas. Dostałam za to te dwa pet shopy. Leżałam w szpitalu. No może nie byłam na nic chora, tylko tak się stało, że na WF-ie skruszyłam sobie kość strzałkową i przesunęłam podstawę nadgarstka. Tak jakoś upadłam na rękę. Dziwne, że to akurat tyle. Dziwne, że to aż tak mało trzeba zrobić, żeby mieć gips na ręce. No bo gips mam. O, dowód. Mój gips. Już podpisany. Ręka też. Gips mam. No może prawie przy ramiu. Może nie prawie, ale no ale coś tam mam. Oraz dostałam też dwa nowe Simsy, co wam zaraz pokażę. Dostałam Simsy Zostań gwiazdą. No, społecznościowe i pokolenia. Jak możecie wiedzieć, czy tam możecie nie wiedzieć, mam już... Powiem wam zaraz, jakie mam Simsy. <laughs> Tak. Mam pokolenia. No to co widzieliście. Poczekajcie chwilę.
Już jestem. Mam cztery pory roku. Mam no, zwyczajne Simsy oczywiście. Mam nowoczesny apartament. To był mój pierwszy dodatek akcesoria, <laughs> można tak powiedzieć. Mam drugie akcesoria, luksusowy wypoczynek. Mam zwierzaki. Mam studenckie życie. Mam nie z tego świata. Mam rajską wyspę. I najnowszy dodatek też mam. Skok w przyszłość. Od koleżanki pożyczyłam sobie wymarzone podróże. Sobie mam wygrane w sumie na komputerze. Mam od niej wymarzone podróże po zmroku, karierę. Będę miała również od niej akcesoria film, miejskie życie, ale również Dolinę Smoków. Tak. I to by było na tyle. Żegnam Was Foxie z dwoma nowymi petkami i z kolekcją Simsów. I z wiadomościami ze szpitala. Tak. Jeszcze jakieś newsy? Tak, i niedawno był Dzień Kobiet. Centralnie na Dzień Kobiet wylądowałam w szpitalu. Jezu. To straszne. On tak fajnie tyłkiem rusza. To jest normalnie straszne. Aż za straszne. I możecie się spodziewać kolejnego filmiku. Możliwe, że w weekend, możliwe, że jutro. Ale wam tego szczerze nie obiecuję. Tak. Szczerze tego nie obiecuję, że jutro będzie filmik. Ale postaram się nawet dzisiaj już coś nagrać, żeby mieć albo jutro wrzucę, albo może nawet dzisiaj wrzucę filmik. Tak. <laughs> Fajnie tym tyłkiem ruszę, nie mogę. Tak. I chyba to by było na tyle newsów. Mam tam chyba parę tych pomysłów na filmik. Jutro może. Jutro, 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 jutro. Co ja jutro mogę nagrać? A no tak, mogłabym w sumie nagrać w weekend, może nawet w piątek. Próbuję nabrać się first looka. To teraz z tych wszystkich Simsów, które ja miałam, napiszę wam w opisie. Wybierzcie jedną, jedną i wybierzcie, z którego mam first looka zrobić. Najlepiej to by było, gdyby coś takiego z miasta. Może być nawet tymi miejskie życie, film i co tam jeszcze było? Dolina Smoków, bo w sumie to ja i tak już będę jutro sobie chyba pożyczać do zgrania, ale to już chyba inna ta. I postaram się nagrać.
To tak, może w piątek będą first looki, w soboty będą petki, a w niedzielę może też będą petki, chociaż w sumie nie wiem. No wiecie, jak to jest, cały czas ten czas, teraz mam tą rękę w gipsie, to będzie mi trudniej nagrywać. O wiele trudniej, tak się teraz zastanawiam. Bo będę musiała czekać, aż wezmę kogoś do pomocy, do nagrywania. W sumie to mam fajny pomysł na filmik. Może to być w sumie taki trochę głupi, ale mam pomysł na taki filmik. No może nie na podstawie. No chociaż w sumie zrobię filmik, takie seriale jakby krótkie, może po 10 minut na odcinek. To będzie na podstawie, mi się zdaje, może wam się to trochę głupie, bo teraz czytałam W pustyni i w puszczy. To może zrobię taką wersję petkową W pustyni i w puszczy. I jakbym zrobiła ją, to zaraz... <coughs> I za to mogę wam pokazać w sumie, kto będzie głównymi bohaterami. Poczekajcie chwilę. Już sekundka. A, już. Główny bohater to jest Staś Tarkowski. No to był Staś, to by byłby Staś. No ma. To byłby Staś. A to by była Nel. <laughs> Tak, oczywiście strój z modeliny. Chyba nie trudno, no chyba że piszcie w komentarzach, to mogę wam pokazać, jak zrobić taki strój. Chociaż on jest bardzo banalny. No właśnie, mogłam w sumie dzisiaj nagrać, właśnie za chwilę, jak i na przykład jak ten odcinek mi się wrzuci, jak zrobić o taki strój. W sumie mogłabym. No to by było na tyle. Spodziewajcie się odcinka W pustyni i w puszczy LPS-ów. Nel i Staś was żegnają. No to cześć!